Cześć, ja nazywam się King Chicken. Skoro kliknąłeś w ten film, to pewnie nie wiesz, jak stworzyć własne mistrzostwa. Bez zbędnego gadania przejdźmy do robienia. Pierwsze, co robimy, to wchodzimy do plików gry i w folderze Cup stworzymy notatnik. Nie musimy go nazywać, ale jak chcesz, to go nazwij. Jak nie chcesz wszystkiego przepisywać, to po wejściu w niego otwórz inny notatnik z folderu Cups. Przekopiuj wszystko, wklej do pustego notatnika, a ja ci pokażę, co różne rzeczy znaczą i jak prawidłowo je zmieniać. Ale oczywiście wszystkiego wam nie wytłumaczę, bo zazwyczaj ich nie używam. Pierwsze, co zmieniamy, to nazwę mistrzostw. W moim przypadku te mistrzostwa będę się nazywać, nie wiem, coś wymyślę. Jedno wymyślanie później .mp4. Wiem, Mistrzostwa Świata, wiem, że mało kreatywne, ale jest. Teraz difficulty, czyli poziom trudności danego mistrzostwa. 1 to łatwy, 2 to średni, 3 to trudny, a 4 to ekstremalny. Moje mistrzostwa będą ekstremalne, czyli 4. Teraz num cars, czyli ilość aut, u mnie to będzie 16 aut. Maksymalna ilość aut to 16, a minimalna to 4. Następnie mamy num tries, czyli liczba restartów, która nam się zużywa, gdy nie awansujemy do następnego wyścigu, lub możemy ją wykorzystać podczas wyścigu, kiedy wiemy, że nie uda nam się wbić minimalnego miejsca do awansowania. Kolejny jest Quality Pos i Unlock Pos. Ten pierwszy odpowiada za minimalne miejsce do awansowania do kolejnego wyścigu, a ten drugi określa minimalne miejsce do odblokowania kolejnych mistrzostw. Unlock Pos będzie wam przydatny przy robieniu własnego moda typu Hardcore Mod o deszczu i achmie. Teraz mamy Classes. Classes działa w taki sposób, że pierwsza cyfra od lewej to najniższa klasa, a im bardziej na prawo, tym klasa jest wyższa, czyli jak pierwsza cyfra od lewej to rookie, tak druga cyfra od lewej to będzie amator, potem advance, semi-pro, pro i kończąc na super pro.
Pora na points, czyli punktację za miejsce, które się zdobyło w wyścigu. Pierwsza cyfra lub liczba, która jest najbardziej na lewo, to punkty dla pierwszego miejsca i im bardziej na prawo, tym punktacja jest przyznawana dla niższego miejsca. Da się dawać też minusowe punkty. Teraz prawdopodobnie najtrudniejsza część, końcówka, czyli trasy. Minimalnie możemy dać tylko jeden wyścig, a maksymalnie 16 lub 15. Teraz podam wam sposób, jak poprawnie wstawić trasę do mistrzostw, bo niektórym może się wydawać, że wystarczy wpisać tytuł wyścigu, który jest w Revolcie. Kiedy się wybiera trasę, na przykład tam, to po pierwsze w grze wybieracie, jaka trasa będzie w waszych mistrzostwach. W moim przypadku będzie trasa Schulsaut 2. Potem wchodzicie na stronę Re-Volt World i w wyszukiwarce wpisujecie nazwę trasy. Obok przycisku download wyskakuje wam nazwa trasy z plików gry z końcówką zip. Przepisujecie tą nazwę, ale bez końcówki .zip, a jak chcecie być pewni na 100%, że nie wyskoczy błąd w mistrzostwach, to wejdźcie w pliki gry, otwórzcie folder levels i z tej nazwy, która była obok przycisku download, poszukajcie folderu z tą lub bardzo identyczną nazwą i przepiszcie. Zróbcie tak z innymi trasami. Jest też taka opcja, żeby dodać ilość okrążeń i zadecydować, czy trasa ma być lustrzana, czy odwrócona, czy ma posiadać takie i takie właściwości. Akurat żeby zmienić ilość okrążeń, w notatniku z mistrzostwami trzeba zmienić tylko cyfrę, która jest obok nazwy trasy na dowolną, a w przypadku właściwości lustrzanych lub odwróconych, trzeba wpisać true, czyli ta właściwość ma być w tej trasie, lub false, czyli nie ma być tej właściwości w tej trasie. Pierwsze false true dotyczy trybu lustrzanego, a drugie false true dotyczy trybu odwróconego. I to tyle z tego poradnika. Jak chcecie zobaczyć, jak próbuję przejść te mistrzostwa polpozem, gdzie były auta z klasy Super Pro, to kliknijcie w prawy filmik. Miłego dnia.